Drodzy Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa w Uniwersytecie Ekonomicznym w Poznaniu. Bardzo się cieszę, że ta sala jest wypełniona, że Państwo przyjęli zaproszenie do udziału w tym wydarzeniu. Bardzo gorąco dziękuję naszym znamienitym ekspertom i gościom. Cieszy mnie to, że nasz uniwersytet może być taką platformą dyskusji, budowania pewnych rozwiązań na pograniczu administracji, biznesu i również właśnie sektora akademickiego.
Pierwszy panel dotyczy prac nad nowym unijnym kodeksem celnym. Drugi panel będzie dotyczył należytej staranności w zakresie sankcji i towarów strategicznych.
Tutaj w tej ulotce jest napisane, jakie będą oszczędności w Unii Europejskiej z tytułu wdrożenia nowych przepisów. I mamy tutaj napisane, że przedsiębiorcy zaoszczędzą czas i pieniądze. O czasie nie jest napisane, ile godzin zaoszczędzą, natomiast o pieniądzach jest napisane. 2,7 miliarda rocznie. I zagadka dla Państwa jest taka, w jaki sposób ta kwota została policzona.
Mam nadzieję, że możemy się zawsze zwrócić do państwa wyprzedzająco, uprzedzając właśnie tą ciężarówkę, która jedzie z Kazachstanu i z którą nie wiemy, co będziemy mieli zrobić, po to, żeby nas to nie zaskakiwało, po to, żebyśmy mogli wypracować wspólne stanowisko, zanim ten problem zaistnieje na granicy.
Śniadanie celne zorganizowane w dniu dzisiejszym przez Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu było dla wszystkich nas obfite, zarówno w wiedzę, w informacje, jak i w dyskusję. Bardzo serdecznie dziękuję za Państwa udział. Dziękuję Pani Profesor raz jeszcze za zaproszenie.